9 lat temu podczas badań kontrolnych dowiedziałem się, że mam raka. To był dla mnie szok. 3 lata wcześniej urodziły mi się dzieci, Kacper i Filip, jednego dnia. Czyli wiadomo, bliźniaki. I zaczęło się bieganie po lekarzach, usunięcie guza, radioterapia, wizyty kontrolne. Na początku co 3 miesiące, później co pół roku, teraz co rok. W poradni onkologicznej zobaczyłem plakat rak'n'rolla. Postanowiłem się wziąć za siebie i ruszyłem z miejsca. Moje życie nabrało tempa. Przeszedłem na dietę, schudłem 10 kilo, później bieganie, kolejne 10 kilo. Biegając zbieram pieniądze dla chorych na raka. Pokazuję, że rak to nie wyrok. Biegam dla siebie, biegam dla zdrowia, biegam dla rak'n'rolla. Teraz moje bieganie ma większy sens.